Cześć kochani, wracam. Wracam, witam się z Wami po chwilowej przerwie, ale już do Was wracam. Trochę się działo przez ten czas. Nagram jeszcze dla Was filmik właśnie z podsumowaniem maja i z podsumowaniem kwietnia, tak żeby Wam pokazać, jak tutaj się mniej więcej przez ten czas mnie nie było, to wszystko plasowało, jak to wszystko właśnie wyglądało. A dzisiaj przychodzę do Was z rozplanowaniem budżetu na miesiąc czerwiec, więc z góry Wam chciałam podziękować, że mimo przerwy dalej tutaj ze mną jesteście. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostaniecie, jeśli jesteście nowi ze mną na dłużej. Mam nadzieję, że teraz już nie będzie takich dłuższych przerw, bo zapowiada mi się raczej taki już normalny, spokojny okres, ale zobaczymy. Dobra, więc bez zbędnego przedłużania przechodzimy do budżetu na miesiąc czerwiec. Dobrze, a tak więc wyglądałby mój budżet na miesiąc czerwiec. Ogólnie czerwiec zapowiada się dosyć trudny, ale zobaczymy, jak on wyjdzie. Więc tak, jeśli chodzi o nasz dochód, no to mamy tutaj tak, pierwsza wypłata to jest wypłata mojego męża, jest to 4200. Moja wypłata to jest 3376 zł. Premia mojego męża to jest 700 zł i jakby druga część mojej wypłaty nazwana jest tutaj premią, ale to jest jakby druga część mojej wypłaty. W tym miesiącu to jest planowo 1772 zł, z czego również mamy dodatkowe zarobki, czyli wyzwanie budowa i tutaj mamy uzbierane 400 zł, które również wchodzi właśnie w ten budżet w tym miesiącu. Więc łącznie mamy w tym miesiącu dochodu ponad 10 tysięcy, dokładnie 10 448 zł. Jeśli chodzi o wydatki stałe, mamy tutaj właśnie Orange, jest to kwota 385 zł, Polsat mamy 31, Netflix 47 zł, ubezpieczenie na życie jedno plus drugie, czyli moje i mojego męża 179, IK 50, szkoła 60, poduszka życiowa 600, budowa jest to właśnie 400 zł stąd, plus z budżetu, z naszego dochodu to jest 2600, łącznie 3000. No i mój mąż, czyli 1400 zł na życie, tam jest paliwo, jedzenie itp. itd. I 1500 zł na jego prezent na urodziny, co łącznie daje nam 7248 zł. Już uprzedzam od razu pytania właśnie osób, bo podejrzewam, że na pewno mogą być. Nie mamy tutaj wszystkich opłat związanych z mieszkaniem, typu jakieś czynsze, nie czynsze i tak dalej, i tak dalej, dlatego że mieszkamy z rodzicami. No i właśnie rodziców moich było właśnie życzenie to, żeby nie opłacać tego typu prądów, czynszów, gazów, tylko te pieniądze, które byśmy właśnie im płacili, dawali na budowę, więc staramy się robić tak, żeby jak najwięcej kasy szło nam właśnie na budowę i bardzo się cieszymy, że mamy taką możliwość.
Zostaje nam, kochani, na wydatki zmienne i ogólne oszczędności 3200 zł. I teraz mamy tutaj właśnie tak, wydatki zmienne, no to jest jedzenie do pracy, to jest tylko dla mnie kategoria, jakby coś. 400 zł jest dla mnie do pracy, paliwo 400 zł też jest tylko na jeden samochód. Przyjemności to jest 300 zł, zdrowie tu mamy stówkę, moda i uroda to jest 250, urodziny to jest 100, rozrywka 50 zł, naprawa auta 200 i nieplanowane 90, co łącznie daje nam na przeżycie do wydania w tym miesiącu 1890 zł i na oszczędności zostaje nam 1310, z czego wydatki roczne w tym miesiącu wynoszą nas 1010 zł. Mamy tutaj Sylwester i Boże Narodzenie to jest 130 i 210, ubezpieczenie jednego samochodu 40, przegląd Punta 30, przegląd i ubezpieczenie drugiego auta to jest 175, podatek za ziemię 25, wakacje 400. Zostaje nam, kochani, 300 zł, które przeznaczamy tutaj na priorytety, czyli w tym miesiącu jest to impreza okolicznościowa 250 zł i samochód 50, dlatego że resztę moich priorytetów już poopłacałam za miesiąc czerwiec w maju, więc nie muszę je w tym miesiącu opłacać. Tak wygląda podsumowanie tygodni, więc będziemy sobie je wspólnie podsumowywać w kolejnych filmach. Mam nadzieję, że mi się to uda właśnie nagrać w postaci filmów, nie w postaci shortów, więc byłoby bardzo, bardzo fajnie by było, jakby się nam to tak właśnie udało. Więc tak, moi drodzy, wygląda budżet na miesiąc czerwiec na 2024 rok. No i co? Ja się z Wami będę dzisiaj żegnać. Życzę Wam udanego weekendu i my, słuchajcie, widzimy się już, raczej słyszymy w kolejnych filmach i jeszcze raz bardzo dziękuję, że jesteście. Zostawcie coś po sobie w komentarzu, żebym wiedziała, że dalej tutaj mnie oglądacie i słuchacie. Będzie mi bardzo miło. Więc do usłyszenia, buziaczki, i życzę Wam miłego weekendu jeszcze raz. Pozdrawiam, pa pa.